Dobra, witam ponownie. Ruszyłem sobie bitewkę, arcade'ówkę, co tam, będę się bawił w jakieś tam symulacje. Na luzie do tego podejść, przy okazji znowu znaleźć kilka ciekawych sytuacji, <laughs> może nie, ale na luzie teraz mam wywalone, naprawdę na tak, na grę. Gram, bo gram tam. Znaczy gram, no. Kilka bitew dziennie i to na tyle, bo tak mi się chce. No. Więc sobie... Dobra, przypuśćmy ich, niech jadą. Tan, tararan, tan, tararararan. Ach, pchają się na trzeciego, niech jadą, niech jadą, niech świecą. Jak zakonnice świecą, tak i gwiazdy świecą. Och, uwielbiam to. Normalnie go widzimy, kiedy wchodzimy w zoom. Już go nie widzimy, ponieważ kamera inaczej już widzi. Widzimy z niższej perspektywy niż z trzeciej osoby. No i nam znika. O, psiko, Jezus Maria, przepraszam. Ale tak mi zagazowało w żołądku, że musiałem. Dobra. O, tutaj nie będziemy wyjeżdżać za mocno. No właśnie, niby ich widzimy, ale ich nie widzimy. Mimo że są za górką. Nie wiem, o co kaman tak naprawdę. Z tą widocznością. O! Jak panter. O, tam coś jest. O, już znikło. O! O, też znikło. O, tam się znowu pojawiło. O, tak. Dobra, ale wiemy, że tutaj siły wroga jadą. Aha, no tak. O. Ale mnie to wkurwia naprawdę, bo to jest tak mylące. Tak, wiem, muszę patrzeć. Muszę patrzeć na... O, nie trafiłem.
No, uwaga. Achtung, Achtung. Jej, rozbiło się! Ale kiedy ja gram jak panterę w przednią płytę wchodzi wszystko. Uwielbiam to. O, znowu nie doleciało, albo nie wiem, kosmici zjedli pocisk. Super. Jawohl. No, w końcu. O, proszę bardzo. Niemiecki jak dostanie w amunicję, to pęka jak bańka mydlana i to nie ma od tego odwołania. M26 stanowi zagrożenie, to 3485. Proszę państwa, proszę państwa. Strzał na pałę trafiony, ale nie uszkodzony. Dobra, wyjeżdżamy na góreczkę. Strzał na pałę również nieudany. Tym razem. Dobra. Co by tutaj możemy jeszcze zrobić? O, IS-2, o, zniknął. Albo został zniszczony, nie wiem. Tam jest nasz pojazd. Tutaj się strzelają, czyli ktoś tam musi być. To nie ma... Nie ma to tamto. No, uwaga, uwaga. Achtung, Achtung. T-44. Jest. Oj, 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 tutaj też jest. No. Teraz pytanie, czy ktoś mnie ściągnie, czy też nie. O, proszę. Z tygrysa nie można pantery przebić, ale z innego gówna można. Nawet z takiego Shermana. No, to jest dobra, dobra rzecz. Naprawdę. Dobra. O, i pociski tutaj odłamki nie wlatują do środka jak w innych czołgach, czyli na przykład w radzieckich.
Nie wiadomo dlaczego. Ale... O! Och! Och! Jejku, jejku, gdzie dostałem? A, no tak, naturalnie, że tak, dobrze. Sam czubek wieży. Ale jak ja kurwa strzelam z 600 czy 800 metrów, to trafić nie mogę w wieżę, bo pociski szlak trafia. Nie wiadomo, co się z nimi dzieje, ale ten nie trafia. Nie, spoko. No tak. Magia gry. Judo jak się uda. Aj Boże. Ja już nawet na arcade'ach nie umiem grać. Ludzie. Ta gra już mnie tak zniechęciła, że... <laughs> Masakra. Oj, Iwan, Iwan. W sumie to nie jego wina. Jumbo. O, Jumbo nas popsuje. <laughs> O Boże, proszę bardzo. Jumbo, ale strzeliłem z Tygrysa drugiego jak Pantera pochylonego. Nie mogłem mu dać rady. O, ja pierdolę, po prostu... No nie, no nie. Ta gra jest przednia, naprawdę <laughs> przednia. To jest coś pięknego. WOT przy tym to jest naprawdę pikuś. Pan Pikuś, Aviva Commercial Union. Grając w to trzeba ubezpieczyć się na życie, bo może cię szlak trafić. To, co się wyprawia po wejściu USA, to jest tragedia. Dobra, teraz czekam, żeby Sherman mi zniszczył Ferdynanda, to już będzie <laughs> kurwa totalny odjazd. O, jest Jumbo! <laughs> Nie mam z czego strzelać. Pocisk nie doleciał. Wysrała się mina i płacze. O Boże. Nie no, naprawdę. <laughs> Palę się długo, naprawdę. Muszę... Co tu mamy? O, o, o. Długo się palę, nieprawdaż? Ferdynand jest zbugowany dosyć często. Ja pierdolę, jakie bzdury. <laughs> O kurwa, nie. To się nie da, panie Hawranek, nie, nie, nie. Nie, no zobaczcie, to przecież to jest... O, fuck, blać. Dobra, dzięki za uwagę w jakże <laughs> humorystycznym filmie. Mam nadzieję, że niektórym poprawi to humor. Na razie pozdrawiam.